Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem chciałbym porozmawiać o pewnym rozkazie, jak to Anglosasi nazywali wujka Józia, czyli Józefa Stalina, który został wydany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim albo w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Różnie źródła podają. Chodzi mianowicie o to, że na zebraniu komitetu partyjnego Stalin, niestety bardzo mądrze, doradził, żeby wszystkich przeciwników komunizmu, jacy by oni nie byli, nazywać faszystami, nazistami, a żeby prawicę, którą podejrzewał, że po wojnie, jeśli ona się skończy na korzyść koalicji sowiecko-alianckiej, żeby atakować właśnie wszystkie ruchy konserwatywne i też pozostałości ruchów narodowo-socjalistycznych, jeśli takowe będą, atakować właśnie taką bronią, że wszystkich utożsamiać z narodowym socjalizmem. To, co się dzieje do dzisiaj, to jest jeden z najbardziej trwałych rozkazów Stalina, że wszyscy, którzy myślą inaczej niż obecna lewica, czy ta czerwona, czy ta obecnie zielona, nam niestety zielonotęczowa, wszechobecnie panująca, nazywani są jakimiś faszystami, nazistami, a jeśli wspomina się o narodowym socjalizmie niemieckim, to mówi się o nim jako, lubię ten zwrot w cudzysłowie, cokolwiek miałby on znaczyć, skrajnej prawicy. Jak oni prawicę widzą w narodowym socjalizmie, to ja nie wiem i każdy, kto trochę narodowy socjalizm zna, e, prawicy tam nie zobaczy. Walka klas została zastąpiona walką ras, chociaż też nie do końca, gdyż sami narodowi socjaliści, łącznie z samym Adolfem, ale zwłaszcza jednym z głównych teoretyków Rosenbergiem czy Goebbelsem, byli e, strasznymi wrogami kapitalistycznego funkcjonowania gospodarki, a były nawet skrajne, mocno komunizujące elementy, jak te wyeliminowane podczas Nocy Długich Noży w S A w postaci pana Ernsta Röhma, któremu się marzył e, komunizm narodowy, żeby po zdobyciu władzy całe dobro narodowe porówno rozdać członkom narodu niemieckiego, jakkolwiek on by go nie definiował. Czyli widzimy, że nawet w narodowym socjalizmie, jak w każdym lewicowym ruchu, były spory doktrynalne, u nich szybko rozwiązywane e, za pomocą pięści, noży. E, tak jak w każdym lewicowym ruchu, który jest odrealniony od rzeczywistości, pełen teoretyzowania i fanatyzmu, szybko powstają odłamy, powstają spory doktrynalne, które powodują, że ten ruch e, się rozgałęzia. Narodowy socjalizm działał intensywnie, gwałtownie i krótko, więc nie za bardzo miał szansę się rozgałęzić, gdyż e, przywództwo miało bardzo, do, bardzo dobry i wydajny, jak historia pokazała, plan zdobycia władzy i jej rozszerzania i było bardzo zdeterminowane, więc na jakiekolwiek spory doktrynalne nie mogło sobie pozwolić, więc tacy skrajni, którzy narodowo-socjalistyczno-komuniści pod względem gospodarczym poszli od razu pod nóż, jak pan Ernst Röhm, żeby nie przerazić wielkiego kapitału, na przykład firm chemicznych yy, zorganizowanych w konsorcjum I G Farben, które finansowały, finansowo pomogły narodowym socjalistom dojść do władzy, zresztą nie tylko oni, koncern ThyssenKrupp, dzisiaj mamy dźwigi, schody ruchome i tak dalej, tej właśnie firmy i wiele, wiele innych, Axel Springer nawet i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy z tych przemysłowców byli oczywiście pochodzenia niemieckiego, niektórzy hugonockiego, niektórzy nawet żydowskiego i wspierali właśnie ten reżim. A ten reżim, jak wszyscy socjaliści, lubią wielki kapitał, bo wielki kapitał ma pieniążka, a wielki kapitał lubi socjalistów, gdyż daje im monopole na działanie i pozbawia konkurencji w działaniu i robieniu jeszcze większych pieniążków. I tak to właśnie wygląda. W związku z tym należy pamiętać, że do dzisiaj jesteśmy pod czarem rozkazu z przełomu czterdziestego trzeciego i czterdziestego czwartego roku Józefa Stalina, który mówił, żeby wszelakich przeciwników komunizmu nazywać właśnie faszystami, nazistami, bo wtedy odbierzemy im dużo możliwości debaty z nami i walki z nami. Wprowadzimy, sprowadzimy wtedy walkę na nasze tory, na tory emocjonalno-krzykackie, z których jako ci, którzy rzekomo sami pokonali potwora narodowo-socjalistycznego i faszystowskiego, mamy większe prawo mówić i oskarżać, żeby się historia nie powtórzyła. Niestety genialny pomysł Józefa Stalina, który odbija nam się do dzisiaj, chociaż już mniejsze wrażenie robi oskarżenie o bycie nazistą czy faszystą, jak jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu. Niemniej jednak do, do tej pory jeszcze niestety negatywnie to działa. A ja to Państwu mówię dlatego, byśmy mieli świadomość, skąd się to wzięło. Tak samo jak w czterdziestym czwartym roku Stalin wydał rozporządzenie w połowie czterdziestego czwartego roku, żeby rozpuszczać propagandę o kolaboracji papiestwa z narodowym socjalizmem. Do dzisiaj lewicowcy lubują się i powtarzają te dziwne stwierdzenia, opierając się na, w cudzysłowie, dowodach, które spreparowano na Łubiance. Dlatego do wszystkich nowości i tak dalej, i tak dalej podchodzimy ostrożnie i sprawdzamy. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.